Telefon, czekaj, ja do niego napiszę. Michał. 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 Wieziemy miedź. Lepiej odjedź. Ej, ale czekajcie, bo kurwa, kto...
Michał.
Darek, czemu zostawił... Kurwa, Darek, czemu zostawiłeś nasz samochód z tyłu? No wracaj się tam z powrotem, co ty jesteś, kurwa. Ciężarówkę nam z koksem zatrzymali, a ten odjeżdża.
Zabij go, Bruksel, zabij go, Bruksel.
Zabić tego policjanta z kula?
Tak, zabij go.
Tak, zabijaj go, zabijaj go. A Darek, ty się ogarnij, kurde.
Cudem wy jesteście tak daleko.
Policja podjechała, Darek spierdolił. Trzech typów w samochodzie z karabinami. Jeden policjant. Live na pewno kończymy przed 18, bo ja muszę po lodówkę podjechać. Nie? Kasia? Kasia?
Hmm?
Podjechalibyśmy po lodówkę?
Mhm. O, ja zostaję, jak będziesz miał lodówkę.
A jak będę miał lodówkę, to zostajesz?
A.
No tak to jest. To muszę stopniowo. W tym miesiącu lodówka, w przyszłym może kuchenka jakaś. Co ty na to? Deska do krojenia?
Do mnie, moja desko!
What?
Nie wiem, deska do krojenia na ile by starczyła? Na ile byś została, jakbym deskę miał drewnianą do krojenia?
Deska do krojenia mnie nie przekonuje, tak jak lodówka.
Jedno jest dobrze też w miedzi, że jak się dużo na miedź jeździ, to niedaleko jest na marihuanę.
<laughs>
Więc jak ja jadę na marihuanę, to tutaj mogę tą drogą na miedź jechać, Michała pozdrowić, że wszystko na legalu.
Tak, dzień dobry, jadę na miedź.
No, dzień dobry, ja na miedź. Nie na marihuanę wcale, nie mam wcale przy sobie marihuany, a Michał wtedy mówi, a no to jak tak, to dobrze, jak na miedź.
Tak.
Kasia ćpała?
Matka wie, że ćpiesz?
Nie. Chyba że moje pyszne kromki śniadaniowe z pomidorem. A nie, to właściwie Kasi kromki, przecież Kasia zrobiła.
No, pół na pół.
Pół na pół, ja posmarowałem.
To ja nadal mam tego.
Czemu jestem różowy?
Aha, no dobra, okej.
Czemu mój
Aha,
Ja też właśnie
kombinezon...
znowu się coś dzieje.
nie wiem, czemu wy tak... Wyświecicie się w ogóle na jakiś fioletowo, tęczowo.
Hakerzy, tak?
Chyba ta.
Wszyscy się świecą, może to cheater znów. Woohoo! Disco mode! Disco, disco! Uhu, uhu. O nie! To jest flash. Policja rzuciła flasha.
Ale normalnie nie znikają te itemy z garażu.
Sorry wszystkim, urwało wam uszy. Jak rzucę granatem w samochód policji, to się skapną, że to ja?
No tak, bo
Słyszę cię, nie, dziękuję, poradzę sobie.
Serio będzie, że ja?
Jak ich zabijesz, to tak, a jak
Nie, nie ma ich tam.
No to rzuć, to nie będzie, że to. Chyba, że ktoś to zobaczy.
Czekaj, ja też coś dostałem.
Kurde, czekaj, czekaj.
Ja chcę postrzelać sobie z tego.
Ja podejdę do samochodu i im rozwalę. <laughs> Co ty gadasz, jaki burdel.
Zabił policjanta.
To?
Ja pierdykam. To ten nasz kolega.
Jaki chuj?
Ten tam jakiś.
<laughs> Czekaj. Chyba zlikwidowałem policji samochód.
Rozwalamy serwer! Rozwalamy serwer!
Ja też mam snajperę. Nie, granat rzuciłem! G to granat, zapomniałem. Nie podchodź tu.
O fuck, ale dostałem!
No mówiłem, nie podchodź.
A Boże, co się dzieje? Ciała! Podnieś paczkę, stary, podniosłem jakąś paczkę. Podniosłeś 5 paczek, o co chodzi? 5 paczek.
No typ chciał wysyłać pewnie do marihuany.
Co to są za paczki?
Właśnie. To był ten. Nie sprzedaje, tylko wysyła.
Jak się... Co to znaczy wysyła? Marihuanę się wysyła?
Nie, no, żartuję.
Głupi, kurwa sam. Tak, stary, tak bierzesz paczkę na pocztę, dajesz i ci wysyłają marihuanę do dealera.
Mam dwa tempesty zamiast jednego, to jest podejrzane. O ja, jaki nalot stary zrobił! O masakra, nalot dywanowy, nalot dywanowy, ludzie uciekać! Jakaś rakieta leci w moją stronę, albo mi się zdaje, a nie, ej, atomówka na was leci, atomówka na was leci. Widzę, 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 widzę.
Ja nie widzę. Ja widzę! Zobacz na górę,
Widzisz, jak spada?
Widzę, jak samoloty spadają. Samoloty na was spadają.
Uciekać!
Uciekać, nalot samolot, ale
Ja sobie zobaczę, jak wyglądają te.
Bruksel lata po mieście, bije ludzi po głowie.
Ej, co tu się stało w tym? <laughs> Czemu jest ta chałupka rozwalona?
Aż mi nie zgadnę.
Pomyślmy,
Pomyślmy, może mówiliśmy, że jest nalot cheatera i samoloty spadają nam na głowę.
Nie no, To takie eksplozje były?
Nie, samoloty spadały, stary, i lądowały, wiesz?
Miał rakietnicę. <laughs>
<laughs> Nie mogę, kurwa, mistrz po prostu.
No dawaj go są, jedziesz z nim!
Przejechałem go, kurde! Cheater, teabagujemy, teabagujemy.
Dobra.
Kurde, żyje.
A co ty myślałeś?
Dobrze,
Dajesz, będę go przejeżdżał w kółko, odsuńcie się, odsuńcie się, odsuńcie się.
Dobrze, jedź. O, dobrze.
Co to?
Na pewno stary tego powstrzymał.
No, co tam? No dobra, no mamo, bo ja tu cheatera przejeżdżam. Cheatera przejeżdżam, nie przyjeżdżam do was, tylko cheatera gonię na serwerze, no pa mamo.